Hello, long time no see. Dawno się tutaj nie widzieliśmy. Mam nadzieję, że tęskniliście tak jak ja tęskniłam za wami. Jutro wyjeżdżam znowu, więc dzisiaj będzie taki dzień, w którym dopinam wszystko i się pakuję. No i co? I zabieram was ze sobą. I w końcu, bądźcie dumni, pogadamy sobie o książce Mel Robbins Let Them. Trochę zajęło mi, żeby zabrać się za ten odcinek, ale to dlatego, że ja nigdy wcześniej nie gadałam o książkach do kamery. Gadałam o książkach do mojej mamy czy do mojej siostry, ale nie tak, żeby usiąść i poopowiadać o książce, więc trochę czasu już minęło. Prawdopodobnie będzie teraz ten film trochę mniej merytoryczny niż byłby, jakbym go nagrała w maju albo w czerwcu. No ale słuchajcie, tak czy siak jest i tak czy siak opowiem wam trochę. Mam wrażenie, że każdy już kiedyś słyszał gdzieś stwierdzenie let them. I to się wzięło właśnie od teorii Mel Robbins. Wiecie, może to nie jest taka jakaś przełomowa teoria, która zmieni wasze życie, ale powiedziałabym, że moje trochę zmieniła, bo szczerze myślałam już, że jak ktoś mi znowu powie nie przejmuj się, albo miej to gdzieś, albo nie myśl o tym, to po prostu myślałam, że wstanę, wyjdę z siebie i stanę obok. Okej, mam się nie przejmować, ale w jaki sposób mam to zrobić? W jaki sposób mam nie myśleć o wszystkim, o opinii innych ludzi, o tym, co o mnie pomyślą. No na przykład w taki sposób, że po prostu pozwolić im myśleć, co chcą. No bo jasne, ja wiem, że ja mam się nie przejmować, wiem, że każdy może myśleć na mój temat to, co chce, wiem, że nie zmienię opinii innych ludzi na mój temat, ale jak ja mam się tym nie przejmować? No i właśnie wtedy wchodzi Mel Robbins ze swoją książką Pozwól im i po prostu mówi jedno. Nie próbuję was przekonać, żebyście kupili jakiś kolejny kurs, albo że problem jest w ludziach, a nie w was, albo że, nie wiem, jesteście lepsi od innych i dlatego was oceniają. Nie, Mel Robbins się nie zagłębia w cały ten samorozwojowy bełkot, tylko ona mówi jedno: pozwól im. A co jeśli ktoś uważa, że to, co robię, jest dziwne? Pozwól mu. A co jeżeli koleżanka przestaje się do mnie odzywać z dnia na dzień? Pozwól jej. A co jeżeli nikt nie wierzy w moje marzenia? Pozwól im, bo szczerze, ludzie będą gadać tak czy siak, tak czy siak będą mieli opinię na wasz temat. I nieważne, jaka ta opinia by nie była, ona nie mówi nic o was, ona mówi o tych ludziach, bo patrzymy na świat tak, jak po prostu zostaliśmy wychowani, tak jak się rozwijamy albo się nie rozwijamy. Jest takie, nie wiem, powiedzenie, taki cytat, widziałam go gdzieś kiedyś, że you can only meet someone as far as you've met yourself. Coś takiego, czyli możecie poznać innych ludzi tylko tak bardzo, jak poznaliście siebie. Czyli właśnie przez ten sam pryzmat inni będą oceniać was. No to skoro wiemy już, że ludzie będą gadać tak czy siak i tak czy siak zawsze będą mieli coś do powiedzenia na wasz temat, to teraz pora się zapytać, czy chcecie żyć tak, jak poddyktują wam inni, czy chcecie żyć swoim życiem. Bo overthinking i całe te tornado myśli o tym, a co ktoś pomyśli, a co jeżeli nie będą mnie lubić, A co jeżeli ktoś będzie mnie oceniał? To jest często mechanizm obronny, bo aż tak boimy się zostać odrzuconym, zostać samotnym, zostać bez wsparcia, chociaż nie wiem, czy wsparcie ludzi, którzy tak łatwo się od nas odwracają, jest w ogóle warte zachodu. Ale spoiler alert, jak bardzo byśmy nie próbowali, i tak nie unikniemy tych rzeczy takich jak ból, porażka czy odrzucenie. Bo można mówić, że to nasze życie to jest gra, ale życie nie jest takie czarno-białe i nie jest takie zero-jedynkowe, ale ludzie albo cię polubią, albo cię nie polubią i naprawdę to nie ma nic wspólnego z tobą. To dlaczego książka Mel Robbins ma sens w takim razie? Bo ona ci nie mówi: o, uśmiechaj się, bądź zawsze pozytywna, idź na spacer, dotknij trawy, uśmiechaj się do swoich hejterów, kill them with kindness. Nie. Ona mówi jedno: pozwól im. Olej to, miej wywalone i rób swoje. Chcesz wstawiać na TikToka? Rób to. Chcesz zmienić kierunek studiów? Zmień. Chcesz założyć to ubranie, które od paru miesięcy leży w twojej szafie, bo boisz się, że jak je założysz, to ludzie będą cię mieli za overdressed? Ubierz je. Ale żeby to działało, musisz zrobić jeszcze jedno, czyli pozbyć się tej okropnej potrzeby kontroli wszystkiego, bo nie możesz wpłynąć na to, jak ludzie będą cię postrzegać i co będą o tobie myśleć. Nie siedzisz w ich głowie, tylko oni <laughs> mają umiejętność zmienienia swojego toku myślenia i zmienienia swojej opinii na twój temat, chociaż zwykle jej nie zmienią. Ja wiem, że to jest straszne, żeby tak totalnie odpuścić i nie próbować wpływać na innych ludzi, żeby was polubili, albo pozwolić sobie nie myśleć o tym, co jeśli wyszłam na jakąś tam. Ale tylko wtedy da się naprawdę zacząć żyć, kiedy tego, co robimy, nie kontroluje strach przed tym, co pomyślą inni, tylko kontroluje to, co my faktycznie chcemy robić. Możemy się bać, że a co jeśli jestem zbyt głośna, za bardzo się staram, za bardzo chcę, czy cokolwiek w tym stylu. No ale może właśnie w tym zbyt jest całe to, kim jesteśmy i to jest taka nasza supermoc, że jesteśmy zbyt. Dajcie znać, czy też usłyszeliście, że jesteście zbyt dużo, że too much, 'cause I did. Więc jak najdzie Was dzisiaj taka myśl o to, żeby zamartwiać się opinią innych, to po prostu pozwólcie sobie nie reagować. Nie odpowiadajcie na ten dziwny, backhanded komentarz. Nie analizujcie każdej rozmowy z ostatnich 3 dni i pozwólcie sobie nie tłumaczyć. Po prostu powiedzcie, pozwalam im, ale też pozwalam sobie, żeby po prostu ruszyć dalej, move on i nie zastanawiać się nad tym. Dobra, mój rant jest skończony, więc ja dokończę makijaż, a wy dzisiaj naprawdę pozwólcie sobie i pozwólcie innym. Po prostu dajcie sobie taką wolność wyboru tego, że nie wszystko, co mówią inni ludzie, musi na was mieć jakikolwiek wpływ, bo nie musi. Wy decydujecie o tym, co wpuszczacie do siebie, do swojego ekosystemu, <laughs> więc po prostu zdecydujcie dobrze i wybierzcie to, co jest dobre dla was. I przeczytajcie książkę Pozwól im od Mel Robbins, bo jest naprawdę bardzo fajna i łatwo się uczyć.
Zrobiłam sobie śniadanie, nie nagrywałam Wam, bo nagrywałam to na TikToka, na nową serię ze śniadaniami. Ale mam ogórka, mam paprykę i mam bajgla z takim twarożkiem, z łososiem, pomidorem i jajkiem. Jest mega dobre. Nagrałam Wam wcześniej, ale idziemy z Laurą do galerii, bo musimy oddać moją spódnicę. No właśnie, żeby to zrobić jeszcze przed wyjazdem, bo później nie będzie mi się chciało. I też miałam Wam nagrać wcześniej, ale źle wymierzyłam i biegłam na autobus przez dobre 5 minut w kowbojkach na obcasie. No, a później w autobusie męczyłyśmy się, żeby zapiąć mi bransoletki moje. Ale się udało, bo Laura ma paznokcie nowe.
Dobra, ale warte są, bo są ładne, tak.
Są ładne, <laughs> ale ciężko się z nich korzysta. Więc idziemy oddać spódniczkę w Alfie i pewnie coś zobaczymy jeszcze, może, jak będzie trzeba. Później do domu. Już dom, więc jedziemy do domu. Dobra, wróciłam już do domu i właśnie zmontowałam dla Was jeden film na TikToka. Ogólnie to jest taka współpraca, na którą po prostu mega, mega, mega się cieszyłam i aż nie wiedziałam, że mam taką możliwość. Po prostu nawet sobie nie wyobrażacie, jaka jestem szczęśliwa w tym momencie. Muszę trochę ogarnąć pokój i muszę zacząć sobie przygotowywać rzeczy, bo jutro rano wyjeżdżam, nie mam nic, nic wyciągniętego, ani nic przygotowanego w ogóle. Tylko że moja szafa jest aktualnie w stanie po prostu... Muszę się też przebrać, bo jestem w jeansach, nie lubię być w jeansach. I muszę jeszcze podskoczyć do paczkomatu, bo przyszła folia ochronna na mojego nowego iPada, bo sobie kupiłam tak do nauki i do montowania i do wszystkiego. Spędziłam po prostu ostatnie 2 dni robiąc, żeby ten iPad wyglądał ładnie. 3 dni, sorry. To było tak męczące. Ja wiem, brzmi to strasznie głupio, ale już po prostu niedobrze mi się robiło, jak patrzyłam na to, że muszę cały czas coś, wiecie, przesuwać, dodawać jakąś nową tapetę albo coś, ale pokażę Wam po prostu, w jakim stanie jest moja szafa, bo Wy się załamiecie, ja jestem załamana. Ogólnie oprócz tego, że na podłodze też mam ubrania, bo tak jakoś wyszło. Moja szafa wygląda tak. Jest źle. Jest źle, naprawdę, słuchajcie. Muszę to ogarnąć, ale nie wiem, czy uda mi się jeszcze przed wyjazdem, czy zrobię to już po prostu później. Będę musiała powystawiać na Vinted. Jakbyście chcieli, to zapraszam na moje Vinted. Pewnie się nazywam tak samo jak tutaj. Jak wpiszecie moje imię i nazwisko, to znajdziecie. Zapraszam tam. Bo najpierw zrobię sobie kawę. Wiecie, bo jakoś tak spać mi się chce. Nie wyspałam się w ogóle. Jednak mała zmiana planów. Nie zdążyłam zrobić kawy, bo idziemy teraz z moją siostrą na spacer z Tafi i przy okazji do paczkomatu właśnie.
Ja się przebrałam. Taki mam outfit, bo muszę nosić rzeczy, których już nie zabieram ze sobą na wakacje. I słuchajcie, jest ciężko, no ale mam. Grzebałam moją bluzkę hip-hopową i spodenki jeansowe, których nie miałam na sobie od roku. Ale gorące. Au. Moja buzia, moje lip combo się trzyma od godziny 10. Tyle wygląda dobrze.
Albo ja się zjadło w Pull&Bearze. Się dosłownie zrolowała. To było dziwne przeżycie.
Bracie, to chyba niedobrze. Mrożone lata różane. Jest ogólnie na maksa ciepło. Naprawdę w moim pokoju jest gorąco, ale będę teraz montowała film na TikToka i też muszę zaplanować sobie outfity na wakacje, więc to zrobię i odezwę się do Was wtedy. Wtedy już będziemy chyba wyciągać te ubrania i się pakować i w ogóle. To jest moja kolacja, pinsa, ale idę ją zjeść z mamą i z Laurą, więc nie będę Wam nagrywać. Powinnam się teraz pakować? Prawdopodobnie. Czy idziemy na spacer? Tak. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Od hejtowi. Pojęcia nie mam, ile to czasu zajęło, ale jest 22:40 około. Skończyłam się w końcu pakować. Było ciężko. Zawsze robię tak, że biorę po prostu mnóstwo ubrań, a później w niczym nie chodzę, bo chodzę ciągle w tym samym prawie. I muszę jeszcze spakować sobie torbę, ale tak mi się nie chce już tego robić, więc chyba zrobię to jutro. Ale wiem, że nie zrobię tego jutro, więc chyba muszę to zrobić teraz. Dobra, pokażę Wam, co pakuję na dwudniową podróż. Aż mi się nie chce, jak o tym pomyślę. Mam zwykłe karty i mam Uno. Pakuję to do mojej torby, ale nie wiem szczerze, czy mi się zmieści wszystko. Mam mój journal. Mam słuchawki numer 1, słuchawki numer 2 i słuchawki numer 3, tak just to be safe. Biorę lip combo, a nawet dwa. Piórnik z jakimiś niepotrzebniejszymi rzeczami, lanolinę i krem do rąk, który jest już na wykończeniu.
Moją biżuterię, perfumy, szczotkę małą, powerbanka. Przerwałam, ale to dlatego, że rodzice mi weszli do pokoju, żeby powiedzieć, że będzie w sumie do dupy pogoda i że muszę spakować też jakieś cieplejsze ubrania, a tego nie wzięłam pod uwagę w ogóle. No cóż, w każdym razie nie zmieszczę się do tej torby, muszę się przypakować, bo biorę jeszcze iPada i biorę jeszcze książki, a ja już idę spać, bo jest 23:10 i mi się strasznie chce spać. Jestem jakoś ostatnio mega niewyspana. Nie wiem totalnie, o co chodzi. I wiem, że ten vlog był krótszy i taki bardziej chaotyczny, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Próbuję Wam wynagrodzić to następnymi vlogami i może jakimiś pogadankami, takimi, że po prostu usiądę i będę gadała do Was. Może będzie to jakiś pomysł. A na ten moment to wszystko ode mnie na dzisiaj. Jeżeli obejrzeliście do końca, to bardzo Wam dziękuję. Możecie zostawić mi jakąś żółtą emotkę w komentarzu. Przyciągamy tą dobrą wakacyjną energię, bo na razie pogoda, jakiś żart, jakaś masakra. Mam nadzieję, że u Was jest trochę lepiej. Nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych przypadkiem. I widzimy się w następnym filmiku.